Wziąć też Sylasa i spuścić go po prostu w tego Heimera i wziąć po prostu Irelię na przykład. Mamy wtedy Sylas, Irelia, Irelia idzie w Heimerdingera, i idę Sylasem w Gnara na topa.
Co ty powiedziałeś, kurwa?
Kogo idzie
Czekaj, stój.
Spokojnie, spokojnie.
Heimerdingera. Się. Heimerdingera, no tak.
No.
Ja nie chcę w ogóle grać na Heimera,
Nie mów, że zajebałem Heimer N-worda.
A no chciałem...
Nie możemy. Ja tu gonię, gonię, gonię.
Tak.
Talia schodzi będzie.
Talia pierwsza, talia
Powoli, powoli, powoli. Dajmy smoka, niech odbije ich.
Wszystkiego od góry, nie?
Wiem, wiem.
Tylko oni mogą mnie
Oni to robią, co nie? Musimy jeden fokus. Możemy się bić, możemy się bić powoli.
Mam go.
Podchodzę, podchodzę, podchodzę.
Rakan, powoli.
Powoli, powoli, powoli.
Biorę Rakana. Ja dedek.
Wukong,
Wukong, Wukong, Wukong, Wukong. Ładnie.
Nice.
Nice, nice.
Nice, nice, nice.
Już, zabijamy, zabijamy.
Jest też Rakan.
Kurwa,
Ładnie, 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 super.
Wszystkich,
Ładnie, dobry wall, nice.
Nice.
Ja bym nie robił smoka, i ma to jest waste tempo.
Jak myślisz, że to jest dobre, to zrób to.
Nice, bardzo A, grałem pod Heralda.
Możemy pod Heralda grać, nie? Po prostu. Ty Odi cofasz, nie?
Dobra, ja czytam na głos. Japczan vs Holak na Cloud MMA, między nimi wrze od dawna. Kurwa, ostatnio Japczan ogłaszał na swoim streamie, że już się pogodzili z Holakiem, że Holak do niego napisał, że wszystko sobie wyjaśnili, że jak Japczan od niego więcej usłyszał, to już się pogodzili. Jak jest pierdolenie. Jeśli tak napisało Cloud, to na pewno Japczan z Holakiem się dogadali na sztuczne dymy. Spodziewajcie się, kurwa, że albo będzie pełna pogódka i nic nie będą do siebie gadać, albo będą sztuczne dymy. Będą mieli sobie sporo do powiedzenia podczas konferencji. Wszystko już sobie wytłumaczyli prywatnie, pisali ze sobą. Pogódka jest. A na koniec rozwiążą wszystkie nieporozumienia w klatce. Ten pojedynek zelektryzuje całą społeczność Twitcha. Kurwa, przez Japczan na bana na Twitchu. <laughs> A Holak ma 50 widzów. Nie no, kurwa. Oni o tym Cloud, oni myślą, że jesteśmy w 2021. Naprawdę, naprawdę. Oni...
<laughs> Ja nie wiem dużo o ten Briar, chuj.
No.
Ale na Lolalytics Nocturne jest najtrudniejszy matchup, pisze. Ale ja nie wiem w ogóle o tym
Na OPGG pisze najgorszy, najgorszy. A! O! Faktycznie.
Imo nie zaczynajmy, zlurowaliśmy. Nie.
Dobrze mówię,
Ja mam TPK po bazie, ja po bazie. Ja zabieram górny las, okej? Panowie?
Jest sobie jeszcze, tak.
Co? Takie zaklęcie czuję, że nie rozumiem, co?
Ja zabieram las, ja zabieram las.
Dobrze.
Dawaj, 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 dawaj! Patrz, pyk i masz ją, masz ją, masz ją!
Nie, kurwa, mamon!
Ma slowa!
150 HP mam, mamon!
Fajnie, że oni nie mają 150 HP. To był kill, który nam uciekł. To ci mówię już ja, jako support.
Dobra, ale patrz, patrz, pamiętaj, że ja gram jak pizda. Mamon, pamiętaj.
Zrób coś takiego.
Moja?
Ja nie mam erki jeszcze, czy mam erkę?
O kurwa, przepraszam, przepraszam, my bad. O, przepraszam, Przepraszam.
O, spoko. Damy radę.
Ja sobie, wiesz, płacę hajs, męczę się, leveluję konto, a ścierwo jebane na koncie za 1,5 złotego wchodzi, odpierdala, po czym dostaję od nich, od tych debili, dostaję bana za botik, po minucie idzie, pisze do gościa, od którego kupił konto i dostaje nowe konto. Wiesz, że to tak wygląda? I co możesz z tym zrobić? A ty siedzisz, tracisz
Jak kurwa nie rozumiesz? No może być przeze mnie lubiany, może być przez generalnie ludzi lubiany.
Sorry, Co ty tu robisz, kurwa?
Ty... Nawet mi kurwa obrażeń zadałeś. Dobra, reportuję go po streamie. Wrzucam reporta, zróbcie klipa. Zrób też klipa i wyślij mi na czacie. Reportuję go kurwa po streamie do Trackers MP.
Fucking defend!
Będzie uczona Akalik za jakiś
The goal? Like, for real? Can you? We have no goalkeeper! He's not playing even. Report, he's AFK. Nie no, gość AFK jest, zobacz, nie gra.
No widzę kurwa na powtóreczkach, że dużo wczoraj emocji na tych Party Animals.
No w chuj, zajebiście jest. Łapałem se gościa, trzymałem w powietrzu, śmiałem się z nich, wiesz. Może za to dostałem bana, zatrzymałem gości w powietrzu po 2 minuty, bo nie umieli się, wiesz, uwolnić. No nie wiem, kurwa, no.